Tłum i panika. Tragedia podczas żydowskiego święta Izrael. Zawaliła się trybuna. W wyniku paniki zginęli ultraortodoksyjni Żydzi. Znak zapytania. Izraelskie media informują o czterdziestu czterech ofiarach śmiertelnych paniki po zawaleniu się trybuny podczas religijnego zgromadzenia w piątek pod górą Meron. Pogotowie ratunkowe twierdzi, że pod opieką lekarzy są sto trzy ranne ofiary, trzydzieści osiem z nich w ciężkim stanie. Ponad sto osób zostało rannych, kilkadziesiąt krytycznie, podczas paniki wywołanej zawaleniem się trybuny w trakcie zgromadzenia ultraortodoksyjnych Żydów w północnym Izraelu, w którym uczestniczyły dziesiątki tysięcy ludzi, poinformowała w piątek izraelska służba ratownicza. Izraelskie media podały, że zginęły czterdzieści cztery osoby. Serwis informacyjny Net był jednym z tych, który przekazał tą informację, ilustrując ją zdjęciami z miejsca zdarzenia, gdzie leżało kilka owiniętych materiałem ciał. Izraelskie media donosiły o dziesiątkach zgonów. Agencja Reutersa, powołując się na relacje świadków, podaje, że wśród ofiar były dzieci, nie precyzując jednak, czy chodzi o ofiary śmiertelne. The Times of Israel informuje, że kilkudziesięciu nieletnich straciło w trakcie paniki kontakt z rodzicami. Pod tym względem trwa chaos informacyjny. Premier Izraela Benjamin Netanyahu nazwał wydarzenie wielką katastrofą. Powodem panika po zdarzeniu pogotowie ratunkowe napisało na Twitterze, że leczy sto trzy osoby, w tym trzydzieści osiem, które są w stanie krytycznym. Izraelskie media donosiły wcześniej, że trybuna się zawaliła, ale służby ratownicze poinformowały, że wszystkie obrażenia miały miejsce podczas paniki. Izraelskie wojsko poinformowało, że wysłało lekarzy, zespoły poszukiwawczo-ratownicze wraz z helikopterami do pomocy przy incydencie masowym w tym rejonie. Nie podało szczegółów dotyczących natury katastrofy. Incydent wydarzył się późną nocą. Filmy krążące w mediach społecznościowych pokazywały dużą liczbę ultraortodoksyjnych Żydów stłoczonych razem w ciasnych przestrzeniach. Czułem się, jakbym miał umrzeć. Nie jest jasne, co spowodowało panikę. dwudziestoczteroletni świadek o imieniu Dwir powiedział stacji radiowej Army Radio, że masy ludzi zostały wepchnięte w ten sam róg i powstał wir. Powiedział, że pierwszy rząd ludzi spadł w dół, a potem drugi rząd, w którym on stał, również zaczął opadać pod naciskiem paniki. Czułem się, jakbym miał umrzeć, powiedział.
Inny ze świadków, cytowany przez Reutersa za izraelskim telewizyjnym kanałem dwanaście, powiedział, że ludzie w tłumie myśleli pierwotnie, iż ogłoszono alarm bombowy. Nikt nie wyobrażał sobie, że coś takiego może zdarzyć się tutaj. Radość stała się żałobą, wielkie światło stało się głęboką ciemnością, stwierdził mężczyzna. Dziesiątki tysięcy ludzi, głównie Żydów ultraortodoksyjnych, zebrało się u podnóża góry Meron, aby uczcić Lag BaOmer, żydowskie święto ku czci rabina Szymona Bar Jochaj, mędrca i mistyka z dwa wieku, który został tam pochowany. Było to pierwsze tak duże zgromadzenie religijne, które odbyło się legalnie, odkąd Izrael zniósł prawie wszystkie ograniczenia związane z pandemią koronawirusa, pisze Haaretz. W kraju odnotowano gwałtowny spadek zachorowań od czasu rozpoczęcia jednej z najbardziej udanych kampanii szczepień na świecie pod koniec ubiegłego roku. Niemniej jednak władze sanitarne ostrzegały przed organizowaniem tak dużego zgromadzenia. Stacja telewizyjna Channel dwanaście podała informację, że zgromadzenie odbywało się bez zgody władz sanitarnych. Gdy uroczystości pod Górą Meron się rozpoczęły, minister bezpieczeństwa publicznego Amir Ohana, szef policji Yaakov Shabtai i inni najwyżsi urzędnicy odwiedzili zgromadzenie i spotkali się z policją, która zaangażowała pięć tysięcy swoich funkcjonariuszy dla utrzymania porządku.